Wchodzisz do drugiej tury.
Tak.
Wchodzisz. I mierzysz się z Rafałem Trzaskowskim.
Tak.
Jakie podstawowe wady mu, mu wytykasz?
W debacie.
W ogóle. Największe minusy Rafała.
Problem jest taki, że się dosyć dobrze znacie, jest między wami nić sympatii, więc nie chciałbym, no właśnie.
Tak, lubię go. Jest moim kolegą. Ale zadaję ci trudne pytanie. Trudne...
Ale ja nie mam problemu z odpowiedzią, nie chciałbym ciebie urazić.
A jestem dziennikarzem.
W mojej ocenie Rafał Trzaskowski jest właśnie taką osobą, która lubi leżeć i pachnieć mhm. i nie nadaje się do aktywnego, do aktywnej prezydentury, do niezależnej prezydentury. Mhm. Jestem bardzo niezadowolony z tego, jak wygląda Warszawa pod jego rządami. Mhm. Jego nacisk na politykę klimatyczną, zdejmowanie krzyży z urzędów bardzo mi się nie podoba i wielu ludziom w Polsce również się nie podoba. Mhm. Więc przede wszystkim bym punktował jego cechy charakteru, mhm. jego mimo wszystko lenistwo, mhm. jego brak zdecydowania. Rafał Trzaskowski w dwudziestym roku, jak zdobył dziesięć milionów w wyborach prezydenckich, mhm. powinien sobie wziąć Platformę Obywatelską i nie miał do tego jaj. I to go według mnie skreśla politycznie, żeby był przywódcą państwa.
Czy jest leniwy, bezjajeczny, pachnący?
I ma złe lewicowe przekonania.
A propos Kościoła naszego polskiego. Ty myślisz, że y, Kościół poparłby ciebie, czy kandydata na przykład PiSu w drugiej turze? Czy
Ja bardzo bym chciał, żeby Kościół nikogo nie popierał, bo
O!
to, to się zgadza?
Kościołowi bardzo, zasz- bardzo Kościołowi
Tak.
Bardzo dziękujemy panu Sławkowi za tą wypowiedź.
zaszkodziły związki z PiSem. Bardzo mu zaszkodziły.
No właśnie. W Ameryce ta, to posiadanie broni jest elementem wręcz kultury, prawda? I jest broniony bardzo, bardzo intensywnie. W Polsce nigdy, nie jestem tego może świadom, ale nigdy nie było takiej, takiej, no właśnie, czyli no,
Rzeczywiście nie jesteś świadom. Osobą, która zakazała w Polsce posiadania broni, był Adolf Hitler. Wcześniej było to powszechne.
okej. No ale mimo wszystko, ale mimo wszystko, okej.
Były czasy, nie, nie, nie. Polska ma tysiąc lat kultury i tradycji i historii. Były nawet czasy, że obow- był obowiązek posiadania broni, tak?
No dobrze, ale ostatnie kilkadziesiąt lat tej broni nie ma, tak?
Tak, tradycja P R L-owska jest taka, że nie ma broni.
Okej.
Natomiast nie jest
Czyli, czyli,
Szczerze?
to tradycja, do której chciałbym się odwoływać.
czyli,
Jedna rzecz. Znaczy, temat broni jest bardzo ciężki, dlatego że prawie nikt nie wie nic o broni. Nawet ludzie nie wiedzą, jakie jest w Polsce prawodawstwo dotyczące broni.
no właśnie.
Mamy coś takiego jak broń czarnoprochową, tak?
A nie, no.
Nie, nie, nie. Bronią czarnoprochową stoczono wojnę secesyjną. To jest normalna funkcja.
Okej, i też dokonuje się napadów czasami, więc no, ale dokonuje, ale dokonuje.
Bardzo rzadko. Pojedyncze przypadki. W Polsce jest, nie wiem, kilkaset tysięcy sztuk broni czarnoprochowej. To są rewolwery, to są broń długa. Z tym można by napaść na bank i się nic takiego nie dzieje, co jest dowodem, że Polacy są dojrzali i odpowiedzialni.
Mhm.
Ja nie widzę żadnego powodu, żeby uznać, że Polacy to są jacyś podludzie względem Finów, Czechów albo Szwajcarów, tak?
Poczekaj, poczekaj.
Tego ja, tego ja nie powiedziałem.
Dlaczego Fin, Szwajcar albo Czech może kupić sobie broń, a Polak nie? W czym jesteśmy gorsi od nich?
Co jest prostsze? Polityka po tym czasie, kiedy no jesteś formalnie w parlamencie, ale już działasz w tym, w tym dość długo, czy, czy biznes?
Biznes jest znacznie łatwiejszy od strony strategicznej. Jak chcecie zakładać firmę, jakąkolwiek, w jakiejkolwiek branży, to pomijając niektóre specjalne branże, gdzie trzeba być od razu wielkim, typu media społecznościowe, można zaczynać sobie jako mała firma i się powoli rozwijać, nie?
Mhm.
W polityce są olbrzymie bariery wejścia. Żeby w ogóle zacząć politykę, trzeba mieć pięć procent rynku i to detalicznego. Wyobraźcie sobie, jak duże są firmy, które mają pięć procent polskiego rynku mleka albo keczupu, nie wiem, paliwa, czegokolwiek, co, co kupują konsumenci.
Mhm.
To jest od razu wielka firma. A w polityce startujesz od pięciu procent, żeby w ogóle jakkolwiek być w stanie funkcjonować. To jest olbrzymia pierwsza bariera wejścia, a dalej nie jest prościej, bo system parlamentarny jest w ten sposób, ordynacja wyborcza zrobiona, że jak się nawet trochę przekroczy pięć procent, się będzie miało paru posłów.
Mhm.
Jest y, nieproporcjonalna w tym etapie. Żeby na, tak naprawdę mieć proporcjonalną liczbę posłów do proporcjonalnego poparcia, to się dopiero pojawia około kilkunastu procent. Więc są olbrzymie bariery wejścia. Nie bez powodu y, cały czas mamy ten oligopol PiS P O. Bardzo ciężko się tam dostać.
No.